Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi kochani, dzisiaj jest 21.12.2022 roku, czyli lustrzane cyfry 2112. I jak zawsze w tym czasie to jest przesilenie zimowe, idą ogromne, potężne energie, które jednocześnie nas uzdrawiają. Korzystajcie z tego daru, który nam dan teraz. Korzystajcie, proście i będzie wam dano. Dzisiaj będzie przekaz od arkturiańskiej grupy UZDROWIENIE KOMÓRKOWE. Witamy, my Arkturianie przekazujemy wam ważne wiadomości. Teraz otwiera się wasza szansa na głębokie uzdrowienie komórkowe. Z czym się spotkasz? Integracja, przebudzenie do najwyższego wyzwania światła Twojej prawdziwej misji. Spójrz na nowe kodowanie światła jako potężne transformacyjne fale świadomości światła. Zwróć się do swojego wyższego ja z prośbą, po prostu. Pozwalam Ci się zmienić w świetle. Prosimy Was o zamknięcie oczu i zbadanie tych częstotliwości światła. Wiedzcie, że technologia świetlna waszej przyszłości też przed Wami. Odpowiedzi na wszystko, czego szukasz, to oświetlone ścieżki Twojego świata w każdej chwili. Ścieżka poszukiwacza światła osiąga ten poziom świadomości, ten poziom prawdziwego rozszerzenia świadomości na wszechświat. Wiedz, że strumienie światła są tak wyjątkowe, jak las mieszany, są złożone i wieloakceptowe. Takie, jakie jest światło krystaliczne, ponieważ jesteś wyjątkową istotą światła. Twój rezonans i wyrównanie do wielu strumieni światła jest wyjątkową podróżą światła. Wasz świat jest złożony. Obudź się w koncepcji uzdrawiania komórkowego. Wszystkie ograniczone narracje Twojego świata są po prostu narzędziami do zmniejszenia Twojej zdolności świetlnej. Twoim zadaniem jest wyjść poza te narracje. Zmiany, które utrudniają procesy, nie są w stanie zobaczyć i poczuć wysokich warstw światła. Mają swoje własne krystaliczne ograniczenia. Nie znajdziesz tam wsparcia, ale sam możesz udzielić wsparcia. Świadomie oddychaj światłem nowej ziemi.
Uświadom sobie, że zbiorowa świadomość uzdrawia się po przebudzeniu. Warstwy światła wchodzą i przenikają całą zacienioną przestrzeń planety. Być może czujesz pchnięcie i jesteś zdezorientowany. Przyciągaj światło do siebie, oddychaj światłem, wdychaj je, wypełniaj się nim. Częstotliwości przeskakują, gdy mieszane warstwy światła wchodzą na Ziemię. Wiele warstw światła współpracuje z Tobą, gdy połączy się wspólnie z każdą warstwą światła. Nasycą one Twoje indywidualne pole energetyczne. Podczas gdy Twój świat będzie się rozszerzał, ciało fizyczne wielu będą niezrównoważone. Oddychaj światłem, aby przywrócić równowagę. Razem, jako zbiorowa świadomość, mieszkańcy Ziemi stoicie u progu wielkiej rewolucji świetlnej. Waszą rolą jest po prostu pozwolenie sobie na otwarcie się na wyższe częstotliwości, otwarcie się na światło i pozwolenie mu płynąć, gdy poczujecie lekkie zmiany. Bardzo ważne jest poznanie swojego świetlistego ciała, które będzie cię teraz prowadzić, ponieważ nawigacja po twoim świecie jest zgodna z wyższą wolą stworzenia. Po prostu bądźcie świadomi, że wspólnie budzi się do mechaniki swojej rzeczywistości świetlnej, tak jak fizycznie dostosowuje się do wyższego światła. To tylko dociera do ciebie świetlna metafora, pozwalająca poczuć konstrukcję twojego świata, obudzić się do twoich wyższych aspektów, ponieważ wszystko to jest zmysłowe. Podążając za sygnałem światła, przebudź się do światła. Twoja adaptacja wygląda tak. Gdy kontynuuję swój dzień, czuję obecność energii delikatnie wkraczającą w moje pole światła. Fala światła, niczym anielskie dłonie, delikatnie spoczywa na moim ramieniu. Pokazano mi teraz świetlne wrażenie tej chwili teraz. Rodziny światła na całym świecie są jasnymi skupiskami aktywowanego światła. Przykłady tego, jak rozwija się wasz świat, gdy prawdziwa narracja o przyszłości jest ujawniana, chwilę po chwili staną się oczywiste. Prosimy Was o uznanie Waszego wkładu, który obecnie manifestuje się w Waszym subiektywnym świecie. W ten sposób przyciągacie światło. Tylko spójrzcie, to jest połączenie światła w chwili teraz. Za te codzienne orędzia z satelity światła do Was, abyście mogli się połączyć i wprowadzić kotwicę nieba i ziemi do siebie, aby wzrastać.
Prosimy Was, abyście teraz uznali swoją obecność w tym momencie tworzenia. Istnieją solidne fundamenty dla budowy światła. Przebudzenie teraz jest starożytnym przesłaniem, które pojawia się u wielu. Po prostu podążaj ścieżką światła, aby znaleźć odpowiedzi, których szukasz. Prawdziwym przebudzeniem waszego światła jest siła, którą zachowujecie. Podobnie jak bateria światła słonecznego, wystarczy ładować i aktywować światło. Globalne błogosławieństwo światła w portalu 2112. Arkturianie i Karan Litica. Kryształowy uzdrowiciel wibracyjny. Taki dzisiaj piękny przekaz dla nas wszystkich, żeby nie zapominali, że światło jest w was, a nie na zewnątrz. I czy świeci słońce, czy nie świeci, nie ma absolutnie żadnego znaczenia. To wy macie świecić swoją miłością. To wy budujecie nową ziemię swoją świadomością, w której wszyscy będziemy razem żyć. Dziękuję Wam za tą jedność, dziękuję za wsparcie. Dziękuję, że jesteśmy razem, a Wy jesteście ze mną. Z Wami była Irina.